Wy to widzicie, co tu się dzieje? I oni mnie widzą. Kurde, panowie. Witam wszystkich bardzo gorąco. Kontynuacja fabułki w Evil Islands. I tutaj ostatnio mieliśmy podróż przez Kanion Śmierci i przekraczamy wrota. Co się okazuje? Okazuje się, że lądujemy w jakimś więzieniu. Jest tu Odalisk.
Kim jesteś?
Czego chcesz?
Czego chcesz?
Nie mam imienia. Jestem niewolnicą Kardaura, zabawką bez twarzy dla tego ścierwa. Ale nie przyszłam tu, by narzekać. Powinnam wykraść klucz do klatki mojemu panu.
Ona chce nam pomóc, jest seksualną niewolnicą swojego pana i posiada jakieś mieczywko. I oczywiście jest magiem, jak widać po statystykach, po czarach. Co ważne, atak, obrona 0, więc może się tylko skradać. Oczywiście spele. No można by się pokusić, ale tu chodzi właśnie o to, by używać tych speli w formie zdobywania informacji, bo to są spele typu zasięg widzenia potwora, czy niewidzialność własna.
Tak.
Co to jest? Cisza. I sprawia, że nie słyszą nas. I dajemy na siebie chyba też niewidzialność. Ale widzą. Skoro nas widzą, to musimy rzucić najpierw niewidzialność. Podstawowa niewidzialność ma chyba 20 sekund trwania. Ona rzuca to na 140, 160 nawet. Więc bardzo ma wysoki poziom rzucania czarów. I ci strażnicy... <laughs> Dobra, ty. Ja pozwolę sobie skradać się. A cóż to jest? Chwila, chwila, jasnowidzenie? Obszar 48 metrów, ale co to robi? Rozumiem. Czyli gdzie rzucę jasnowidzenie, w tym miejscu mam przez moment oczy mojej postaci. W takowym układzie, no jest to zupełnie zbędny czar, <laughs> nic mi on nie daje. Więc jeszcze raz niewidzialność, jeszcze raz cisza.
Mogę tego zrobić.
I teraz tak naprawdę powinienem być w stanie po prostu iść z buta. Nie muszę się nawet skradać, bo jestem bezdźwięczny i również niewidoczny.
W drogę!
Tyle teoria. A praktyka...
Moje ramię!
Jakim prawem oni dodają takie spele, które nie działają w istocie? No po co? Jeżeli jestem niewidzialny, to jestem niewidzialny, prawda? No nieprawda. W poprzednim materiale ktoś wspomniał, że ten segment kanionu, gdzie to ja mówiłem, że trzeba się skradać, to rzekomo da się nawet przejść magiem, wybijając przeciwników, zdobywając doświadczenie. Ja chciałbym to zobaczyć, bo nie wydaje mnie się, panowie. No mając takie statystyki jak ta Odalisk, 16 ataku, 6 obrony, powątpiewałbym.
Tu mamy chyba stanowisko wielkiego bossa. Coś jest. Karadur. Absolutnie imponująca postać. No i samego Kardaura chyba musimy okraść, ponieważ on będzie posiadał, zdaje mi się, kluczyk do klatki, w której jest Zak. Stestujmy to, tylko oczywiście musi się obrócić najpierw. Ja robię tak. I klucz do klatki. I następnie całą tę drogę również wracam z buciora. Niewidzialność się Uuu, panowie! Szybki. Nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Teraz ona musi się odwrócić. Ja muszę to skastować. No i tę samą drogę już wam oszczędzę. Teraz, panowie, lekka przerwa, nie będzie mnie 4-5 dni, ale planuję wrócić i od razu odpalimy się na streama, także jak jakaś nieobecność, nie idę po mleko, oficjalnie to mówię. Natomiast na parę dni zniknę. Cały czas nie rozumiem, dlaczego ta Odalisk nam pomogła. Troszkę jest to niezrozumiałe. Dużo ryzykuje, a jednocześnie co może otrzymać w zamian? No nic. Zobaczmy, co będzie w dialogu.
Słuchaj uważnie. Na północnym zachodzie kanionu jest przejście prowadzące do jaskini. Strażnicy nigdy tam nie wchodzą, obawiając się robalogłowych. Kiedy cię uwolnię, postaraj się tam dotrzeć.
Postaraj się dotrzeć do jaskini.
Mój ojciec polował na szczury i często chodził do jaskiń. W jaskini obok kanionu śmierci władcy podziemi wybudowali swoją świątynię i dwa mosty poprzez rzeki lawy, wschodni i zachodni. Zabierz swoje rzeczy i idź na północ do głównych bram.
Okej.
Mógłby...
Mam nadzieję, że to działa.
Tyle powinniśmy wiedzieć.
Ja też życzę ci szczęścia. A teraz żegnaj.
W takim razie uciekamy z więzienia. I oni jeszcze nie wiedzą, że ja wydostałem się. Dopiero gdzieś w połowie tego kanionu faktycznie pogoń ruszy, ponieważ to strażnicy zorientują się, że Zaka już nie ma. Przekrocz wrota, odnalezienie wejścia jaskini. Musisz zabić Karhaura, aby zdobyć klucz do wrót. No gościu jest potężny. 125 ataku, 105 obrony, ale powinienem w stanie być trachnąć go w plecy.
W końcu tu jesteś.
Proszę.
Teraz zapłacisz za wszystko.
Teraz używamy kluczyka na bramie i wychodzimy. No i tutaj już musimy naprawdę czasowo dograne mieć to co do jednej sekundy. Czyli nie marnujemy czasu na walki.
W drodze!
Też chyba nie będzie potworów.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. Nie mogę biec, dopóki nie odpocznę.
Bo w nocy zdaje się, no nie ma tu strażników jeszcze.
W drodze!
Natomiast są banshee.
Tak.
O kurde. Ciorne banshee.
Odpocznij trochę.
Które nie są silne.
W drodze!
Ale mają dobrą percepcję, ty, widzą z dalekiej odległości. Teraz pytanie, na co więcej marnuję czasu? Czy idąc skulonym, mając mniejszą prędkość, szybciej pokonałbym ten kanion, niźli walcząc z potworami i biegnąc?
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. W porządku.
No bo zobaczcie, ta walka nie trwa długo, ale zawsze 3-4 ciosy muszę wykonać, żeby zabić potwora, a to jednak jest ten czas, który mógłbym poświęcić na przemieszczanie się.
Trofea to dobra rzecz. Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
Oho! Coś się wydarzyło. Umknij pogoni, rozpoczął się pościg. Kurde, potwory mnie atakują. Wolałbym, żeby te potwory mnie nie widziały. Ale oczywiście czaru niewidzialności moja postać raczej nie będzie w stanie używać, no bo nie inwestowałem zupełnie w magię.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
O kurde! No to się odpaliłem. No co? Wy to widzicie, co tu się dzieje? I oni mnie widzą. Kurde, panowie. Chwila. Jeszcze raz.
Łatwo i przyjemnie.
Otwieramy bramę. Ja cały czas muszę być w ruchu, nie mogę się zatrzymywać. Nawet jeśli to jest chodzenie na kucaka, lepiej...
Nie będę w stanie tam się dostać.
Ty widzi... Co?
Moje...
Coś mi się kojarzy, że ten w ogóle segment był zabugowany, ale no... Nie chcę negatywnie być nastawionym.
Czy to wszystko?
Powiedzmy, że właśnie mi się tylko wydaje. Źle to wygląda, boys. No ja chodzę na kucaka, potwory wszystkie, które mogą, widzą mnie. Ja nie będę w stanie uciec.
Tak.
Dajmy na to, poszedłbym tak. Teraz jest jeszcze opcja, że ta pogoń aktywuje się gdzieś tu na checkpoincie, w którymś miejscu. Nie czasowo. Pa, lecą!
Tu i tam. Nudzi mnie to już.
I widzą mnie. Jakie staty? <laughs> Tu się odpala pogoń, dosłownie w tym miejscu. Banshee widzi mnie z kilometra. W teorii, gdybym nie zabił tu Banshee, tylko się przekradł, to oni by się zablokowali, bo tu byłyby potwory, które mają, powiedzmy, tę rutynkę patrolu. Też się nie da. A Banshee mnie widzi. To jest scripted. To jest normalnie scripted segment. To Banshee jest tak ustawione, że nawet jak pójdziesz górą, to ono cię widzi. Pająka da się uniknąć w istocie. Gdzieś tu można by kombinować w tych wąskich przesmykach, gdyby poblokować. Pająk znowu mnie widzi. Ewentualnie zastawić się pająkiem i z łuku, ale ja ich nie wybiję, bo im się zdrowie będzie za szybko regenerować. No i jest Banshee.
Będzie źle.
No już mnie... Już, już. No powiedzcie mi, jak to... Przecież tego się nie da. Ej. Jadę na wakacje, nie będzie mnie 4 dni. Ten odcinek to scam, tak, możecie odsubskrybować, ale możecie również poczekać na mnie. Kiedy wrócę większy, silniejszy, dokończymy tę gierkę. Pozdrawiam. No co?